Siemanko, z wami to ja, Damian O P dwa dwa jeden. Na dzisiejszym odcinku Gospodarstwo w czasach Dziadka, seria prowadzona w klimacie P R L u, lata osiemdziesiąte, yy, na mapie Świętokrzyska Wieś. I ta seria jest, yy, jest w czasach lat osiemdziesiątych, nie dzisiejszych, lata osiemdziesiąte i ca-, to są czasy y, dziadka. Tak, ja, y, za dziadka, za młodość. Jak y, to P R L, jak y, w tych czasach y, fabryka, fabryki istniały rolnicze, które produkowały maszyn, dopóki nie zostały po prostu zbankrutowane. Zbankrutowali, bo rząd nie miał oczywiście pieniędzy płacić. I P G R-y te. I chciałem powiedzieć, że to też seria taka, gdzie znajdują się P G R-y. Gdzie się podziały te P G R-y? Lajkuj, komentuj, zasubskrybuj i zostaw hashtag Buda, to przypnę oczywiście zajebistym, fajnym, y, widzom serduszko. Jeszcze do tego napiszcie komentarz, co chcieli zobaczyć na odcinku z farminga. Nie robię nowej serii, jak ktoś powie, a kolego, zrób nową serię. Nie robię, te serie co mam, to zostaną, tylko to, co, co, co mam, to będę nagrywał. A w dzisiejszym odcinku idę oczywiście zapalić Ursusa, bo ponieważ e, właściciel tego Ursusa to mi sprzedał gospodarstwo wszystkie i teraz chciałem poinformować, że jest moje gospodarstwo. O, pies się ma, witam. Bur-, burka. Burchaczki pies. Dobra, widzę, i tego Ursusa muszę odpalić, bo ponieważ ze y, grudzień, styczeń, luty, y, trzy miesiące zimę, zima. W tym samym miejscu n-, nigdzie nim nie jechał, tylko jeździł tym malutkim zabytkowym Zetorem dwadzieścia pięć K. Chyba gdzieś tak. Tam, tam z tyłu za stodołą. Za stodołą oczywiście jest, widzowie. Taki malutki na... Odpala się oczywiście na bolca. To ma y, wolec pierdolca. Odpala się na wolc, na bolca, co wolec, co ma pierdolca. I chciałem widzowie poinformować, że ja teraz oczywiście pójdę do niego i pojedę taka, y, przypalić go, żeby oczywiście y, go rozgrzać, żeby ciepły był, żeby na kolejne czasy oczywiście ten Ursus jeszcze działał.
I teraz się... Y, kurwa. Widzowie, zachciało mi się biegać, bo ponieważ za dużo energetyków się napiłem i przez to, y, przez to apetyt na bieganie mam na sprinta. Za dużo y, siły mam i muszę zmęczyć się, żeby nie miał siły na bieganie, ale zapalę y, latarkę, bo ponieważ tutaj jest ciemno, bo jest cień. I cień zakrywa słońce i nie widać, bo jest ciemno. Otworzyłem tutaj drzwi, bo musiałem oczywiście naoliwić klamkę, bo ponieważ nie dało się oczywiście otworzyć. Maskę otwierałem, wszystko sprawdziłem. I według mnie, że silnik jest sprawny, wszystko działa. Ale nie wiem dlaczego nie chcę odpa yy, odpalić, bo wcześniej też próbowałem, ale powiedziałem, a dobra, też widzą. Yy, pok yy, oczywiście pokażę, bo ponieważ widzowie oczywiście mogą mi nie wierzyć i mogę widzów oszukiwać. Poza odcinkiem kilka rzeczy zrobiłem, które były potrzebne tym, po, przy tym ciągniku i muszę też na odcinku zrobić, bo widzowie powiedzieli, a kolego, nie robiłeś tego, a zmyślasz i kłamiesz. Ale udowodnię wam, żeby hejterzy nie myśleli o tym. Hej, jak jesteś hejterem, to wynocha najszybciej jak potrafisz tam, gdzie rośnie pieprz. Bo, bo, spotkasz, bo spotkamy się tam, gdzie raki zimują. Zostawcie łapkę w górę, komentuj i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Wraz z dzwoneczkiem, żeby dzwoneczek się bujał. Żeby ty został oczywiście powiadomienie o nowym filmach. Dobra, widzowie, idę usiąść do Ursusa i odpalić i spróbować jeszcze raz. Dwa razy odpalałem się, wnerwiłem, poszłem do domu. Wziąłem kamerę i dla was nagrywam film. Dobra, widzowie, teraz będę odpalał. I chciałem powiedzieć, że zgasł, ale się pokazało wszystko, ale nic. Co się stało? Albo, albo ta cyjka od klucz, tam, tam gdzie ta cyjka, ta obudowa, tam gdzie oczywiście kluczyk jest, odpalam, to to mogło się zepsuło. Ktoś pewnie za dużo siły używał i to rozdupcył. Jest, chciałem poinformować widzowie, że jeszcze raz odpalę. I chciałem poinformować widzowie, że nie chcę odpalić. Bo próbowałem, co się stało. Nie wiem, ale bym chciał się dowiedzieć od widzów. Ale jak ja naprawię, to pojedziemy i rozgrzejemy ładny ciągniczek, żeby był ciepły. Ale teraz oczywiście spróbuję z kopa zasadzić, żeby zadziałało. Nie będę tak mocno kopał, żeby zepsuć, ale kopnąć tak ten gaz właśnie, żeby więcej mocy dodać. Żeby oczywiście je, żeby oczywiście jechało. A jak zepsuję, to trudno, bo pojedziemy innym traktorem. Ale, ale obiecuję, że go naprawię. Dobra, kopniaka.
Chciałem poinformować, że kopnąłem, odpalił, ale zgasa. Da się odpalić, ale szybko oczywiście zgasa. I pewnie zepsułem widzowie. Nie wiem, co ja zepsułem, ale y, nie chcę się dowiedzieć, bo ponieważ nie będę wiedział, o co chodzi, co się zepsuło. Silnik też sprawdzałem, ale jeszcze raz na bieżąco wszystko sprawdzę, żeby widzowie oczywiście ze mnie się nie śmieli, bo że ja się nie... A ja sprawdzę tą pompkę. Widzowie. Pom tą pompkę, co jest tutaj takie yy, w silniku, bo w realu kiedyś piłkę pompowałem, to też pompka pomaga zapompowanie koła, jak masz w kapcia. Ck, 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 ck. Idę teraz sprawdzić, bo też pompka pompuje ten silnik. Też słyszałem o tym. Od Mietka i Pipcia. Oni też tak robili przy Władimiercu. Kurwa, zgasło, a, a było pięknie, bo długo poleciało. Jeszcze raz spróbuję tą pompkę. Bo jak długo poszło, to teraz może pójdzie, jest lepiej. Jeszcze raz pompkę. Ck, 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 ck. Trosze, troszeczkę dłużej przetrzymam te, tego bolca od pompy. Ck, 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 ck. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Jak nie będzie działać, to sprawdzę coś innego. I chciałem poinformować, że nic, to nie pomogło. Co tu może być, jaki problem? Jak do tego doszło? Tutaj jest akumulator. Akurat to pewnie widzę, może akumulator się rozładował. Wiecie, to ja zrobię cięcie. Yy, cięcie, cięcie. Po prostu cięcie zrobię po to, żeby naładować akumulator. Bo muszę naładować akumulator trzy godziny. A za trzy godziny wrócę do was yy, i zrobię tak, że akumulator będzie podłączony. Pójdę po, po ładowarkę specjalną przeznaczoną do akumulatora i podładuję to. Plus i minusik i takie ząbki ma. Że wsadzasz się do minusa i do plusa i tak. Trr, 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 trr. Tak się ładuje akumulator. Powiedziałem, bo kiedyś w realu robiłem. Yy, widzimy się pod krótkie cięcie, bo muszę napełnić baterię w akumulatorze. Muszę naładować akumulator. Dobra, widzę, ja chciałem poinformować, że wyszłem z chałupy. Na, y, wyszłem, bo ponieważ ja wam oczywiście obiecałem, bo akumulator y, podłączyłem. Podłączyłem, a, a, podłączyłem akumulator, a potem poszłem do domu coś zjeść.
I, i, i jak podłączyłem, to oczywiście nie sprawdzałem, bo ponieważ powiedziałem sobie, e, ja to oczywiście na kamerze wszystko oczywiście e, pokażę wam. Bo tak, potem znów ktoś przyjdzie i powie, a kolego oszukujesz, pokaz. A ja wszystko na odcinku będę pokazywał, bo poza, poza kamerami to nie, bo będą ludzie się śmiały, że jak ich oszukuję. O, o. Kurwa. Pewnie ta szyjka się popsuła, al, albo coś tam coś nie zrobił. Jeszcze raz, ostatni raz. Jest! Jest! Udało się, widzę, oczywiście odpalić. To była wina akumulatora, był rozładowany i niesprawny. Niesprawny do końca, ale może po drodze zgasnąć. Bo mnie prąd kopnął właśnie yy, przy tym akumulatorze. Trochę niech, trochę niech na zimnym yy, się oczywiście rozgrzeje. Żeby potem nie rozdupcył się, żeby na złom nie jechać. Juliana, natura tata, tutti tata ruta, pieniążki kto ma. To była piosenka ze szczęścia. Psa sobie pogłaskam. A akurat pies przyszedł, żeby nim się pobawić. Akurat pies się nazywa Burek. To ma ogórek. Dobra widzowie, drzwi yy, po sobie trzeba zamknąć. Przepraszam za tableta. I chciałem poinformować, drzwi zostały zamknięte widzowie i jedziemy. Klapson. Działa. Jedziemy tym koksem. Hamulce działają. Ale widzę, to była wina akumulatora, bo oczywiście nie opowiedziałem wam, jak do tego właśnie doszło, bo właściciel zostawił na trzy miesiące w zimę. Zima skończyła się, skończyła się, skończyła się zima i dalej. Do, dalej stał w tym samym miejscu. I właściciel to Zetorem, tym zabytkowym dwadzieścia pięć K pracował. Ale więcej robot, więcej robot nie ro, robót nie robił. Więcej robot, robot, ru, robot polowych. Jaki robot? Bzdury gadam. Te prace polowe już by nie robił. Bo tamten ciągnik to, tamten ciągnikiem co robił, to nie taki bardziej dostosowany pod pola. Bo nie da niektórych rzeczy nim zrobić. A Ursus bardziej dużo robił, bo to główny traktor. Jadę, widzę, bo się rozgrzewał.
Zaraz poczekaj to. Musiałem na chwilę wyjść i coś tam zrobić. Dobra, jedziemy. I cyk, trójeczkę, jedziemy. Rok zaś tego Ursusa. Bo seba widzę rok zaś tego Ursusa, bo trzy, cztery, cztery miesiące? Nie wiem sam. Chyba prawdopodobnie widzę cztery miesiące stał na podwórku i nic właściciel nim nie robił. Tutaj sobie skręcę i pięćdziesiąt na godzinę tutaj można jechać. Ale chciałem widzę poinformować, dlaczego yy, traktor stoi. Bo powiedziałem, bo właścicielowi się nie chciało już pracować, bo właściciel yy, po prostu poznał oczywiście dziewczynę z Warszawy i przeprowadził i sprzedał oczywiście yy, gospodarstwo, bo powiedział, że już mu się nie chciało pracować, bo przyjadło, bo przyjadło, ale, ale te gospodarstwo yy, ten właściciel sam budował. Za dzieciaka interesowało i postanowił zrobić, ale że czasem człowiek jak się rozwija, to że czasem człowiekowi ten yy, bynio już się nie chce. Bynio się nie chce i człowiek o innym życiu planuje, żeby coś nowego oczywiście yy, spróbować. Napiszcie, dlaczego tutaj wody nie ma, a u innych jest, jak widziałem. Na Woli Brunowskiej mam wodę. Ale do lasu sobie się przyjadę. Sprawdzę, czy nie, tu nie. A jak to tu jest wjazd do lasu? Bo ja pierwszy raz tutaj jestem. Bo ja nie wiem, jak tutaj do lasu pojechać. Się dowiedziałem, dowiedziałem się, bo taka starsza pani szła do sklepu akurat i, i tam, gdzie kamerą pokazuję, tam na wprost jest las. Bo taką starszą, starszą panię kapustkę. Taką starszą panią się zapytałem, jakąś kapustkę. Jakąś taką kapust, pik, pikuszkę jakoś ta. Nie wiem, jak to się mówi. Nie kapustkę. E, kapust, kapustę. Taką kapuśkę. O, kapuśkę się zapytałem i wszystko powiedziała, bo powiedziała, że tu o, y, przez, y, przez, przez wojną tu mieszkała. A tu nie. Będziemy szukać, to się dowiemy.
Będę jeździł, a w końcu y, się dowiem, gdzie jadę, będę wiedział. Kierunkowskazy włączam, bo muszę, muszę. A światła to muszę mieć włączone, bo ponieważ że, y, milicja tutaj jeździ i może mi y, za brak, za brak świateł wypisać oczywiście mandat. A ja przez las jadę, bo tu są ciężkie tereny w lesie i też, żeby traktor trochę y, się pomęczył, żeby się rozgrzał. Chwilowo było cięcie, bo musiałem gdzieś chwilowo pójść. Ale w prawdziwym życiu, a nie F S-ie. Ale wracamy do nagrywania odcinka, widzowie. Ja se rozglądam, jakie tutaj są klimaty, żeby oczywiście yy, zapoznać. Co tam jest? Coś daleka widziałem. Myślałem, że są kłody drewna, ale mrugnąłem oczami i coś tam, coś innego mi się pokazało. Zgasę. Co tam jest? E, e, dwukółówka. Co tu robi? W lesie taka sama, samotna. A jeszcze dwukółówka po remoncie widać, bo ktoś zbał. Ale dlaczego tu traktorem nie jest nic podczepione? Właściwie jak to kogoś jest, to nie będę brał. Bo nie jestem po to, żeby oczywiście milicja, milicja, milicja równa się policja. Żeby przyjechała i jak kłopoty miał przez to, że, że ukradłem. Nie wiadomo. Nie wiadomo, ale ja oczywiście tego nie będę ruszał, ale sama, samotnie w lesie. Nie wiem, pewnie ktoś wczoraj zostawił, albo dzisiaj tak na chwilę i pojechał i powiedział, e, zaraz wrócę. Albo wziął sobie. Widzowie, napiszcie, czy brać, czy nie brać. Ale według mnie ja bym wziął. A potem by właściciel przyjechał i powie: złodzieje, okradli mnie. Bandyctwo nad tym Dolnej Śląskiej. Zostawiłem na chwilę, aż z osób nie wolno puszczać, bo bandyctwo kradnie. Tak może być. Ale nie wiem. Po remoncie ktoś pewnie wywalił do lasu. Albo kradziony on jest. Albo widzowie jest skradziony, wyremontowany i w lesie wywa- wywalili do lasu, żeby kłopotów nie mieć. Wyremontowali po to, żeby milicja się nie dowiedziała, żeby się, żeby zapomniała o tym, bo to jest inny chyba prawdopodobnie. To był chyba zezerwiały, taki zniszczony, niezadbany. A tu jest zadbany i wyremontowany, ale Yy, ale chyba wezmę, bo ponieważ taką okazję nic. A napiszcie mi w komentarzach, czy mogę sobie wziąć. Powiem, jak czy policja przyjedzie. Jak policja oczywiście przyjedzie, to pokażę wam nagra- tutaj filma też. Będę tutaj na bieżąco przyjeżdżał, sprawdzał. E, właśnie widzowie. Wezmę sobie. Bo akurat jak ktoś inny przyjedzie i mój pomysł weźmie i nie będzie jak przyjadę, a powie, a cholera, takiej okazję straciłem. Już nie będę oczywiście miał. Nowy, nowy nabytek był na, gospo-, by, by na gospodarstwie był odremontowany przez jakąś bandytę. Albo jakaś mafia ukradła i wyremontowała, uciekła, wyrzuciła, podzieli. A, niech ktoś sobie weźmie, bo my nie chcemy kłopotów mieć. Zobaczymy, ja sobie wezmę, żeby nikt pod nosem mi nie ukradł pomysłu. Przepraszam widzowie, że biorę, a jak, właś-, a jak okaże, że to właściciela jest, trudno. Powiem właścicielowi, jak się dowiem, y, jak się dowiem o właścicielu, powiem, że wziąłem, bo y, jakieś ludzie chcieli ukraść, a ja wziąłem po to, żeby przypilnować i, i, posta- i powiem, jestem już, i chciałem się dowiedzieć, kto jest właścicielem, żeby zwrócić mu. Ja taki nie jestem. Ja jestem taki, co jest nie moje, ale wezmę po to, żeby oddać komuś. Żeby ja przypilnował, dopóki żeby ja się nie dowiedział, kto jest oczywiście właścicielem. Jak się dowiem, jak się dowiem, kto jest właścicielem, to y, oczywiście widzowie oddam właścicielowi. Pewnie właściciel do lasu pojechał po drewno, bo ponieważ las prawdopodobnie jego jest oczywiście prywatny. Ja tutaj oczywiście widzowie nie posiadam lasu, żadnego nie kupiłem. Jak ja wytnę drzewo, to mandat y, tysiąc złotych zostanę. Albo mogę pójść na pięć lat do więzienia za nielegalne wycinkę, wycinkę drzewa. Ale trzeba do gminy pojechać albo do, was, do właściciela i się zapytać i papiera mieć, y, zgodę oczywiście o wycinkę drzewa. I chciałem poinformować, że wracam y, nowym nabytkiem, chyba kradzionym. Ja nie ukradłem, tylko wziąłem na przypilnowanie. Jak, jak się nie znajdzie właściciel i dużo rzeczy o tym y, się dowiem, to y, w jakichś tam odcinkach to was oczywiście widzowie y, poinformuję i informacje dotyczące dwukółki y, wam y, przekażę, bo widzowie też jestem sam ciekawy i widzowie są ciekawi, a ja sobie jadę. Jak się dowiem o właścicielu, nagram tego odcinek i zwrócę mu. A jak policja przyjedzie, to też oczywiście też to nagram. To będę na bieżąco tutaj spacerkiem przychodził. Zobaczę, albo jak policja będzie jechała, to za nimi oczywiście pojadę, żeby sprawdzić co jak jest. Albo sąsiadów się popytam.
Ja powiem, że kupiłem. Żeby sąsiedzi nie uznali, że moją y, bandytę i złodzieja na Dolnej Śląskiej Wsi. A ja taki nie jestem. Gdyby sąsiedzi mnie lubili, a nie y, sąsied powie, a mamy sąsiada złodzieja, to nie będziemy lubić go, bo jeszcze problemów narobi. I potem, potem sąsiedzi będą mieli problem, będą się bali, że ja mogę ich pokraść. Nie, nie jestem, bo jestem boży chłop. A ja oczywiście widzowie wracam na gospodarstwo, bo ponieważ oczywiście nie wiem, co tym zrobić, ale śledztwo, na początku śledztwo przeprowadzę, dowiedzieć się, poza kamerami. Jak się dowiem, to dam wam znać, żeby być na bieżąco informacją. Kierunkowskazy sobie tutaj włączę oczywiście. A ja wziąłem, miałem bolca do y, dwukówki w traktorze, wyjąłem, podczepiłem. Powiedziałem, a wezmę, jak się właściciel się znajdzie, to yy, właścicielowi, właścicielowi oczywiście yy, widzowie na bieżąco wrócę. Jak będzie yy, mafia chciała odzyskać, to trudno. Pro, yy, problemy mafią będę miał. Ale zrobię tak, żeby mafia się nie dowiedziała. Bo może ktoś inny być, nie ja. To, mafia może pomyśli, że ktoś ma taki sam. On, oni pójdą i sprawdzą. Nie, oni będą wiedzieli, bo jest jedna rzecz, co oni zrobili, żeby oni wiedzieli, że to ich jest. Bo oni zaznaczyli. A ja chyba poszukam to chyba. I, i maluję, i coś zrobię, żeby tego nie było. Żeby jakby mafia do mnie przyjechała i oglądała dwukówkę, żeby się dowiedziała, że to jest mój, a nie ich. A ja sobie jadę nią. Oczywiście na bieżąco na gospodarstwo. Jak sąsiedzi powiedzą, powiem, że y, kupiłem y, na innej wiosce. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybuj. Jak chcecie, to napiszcie hashtag dwukółka, to przypnę serduszko, wybierzcie sobie. Buda albo dwukółka. Ja tutaj sobie za tak zaparkuję. Zgasę, a światła włączę, żeby akumulatory się nie rozładowały. Bo się rozładowało, bo się nie jeździło. Patrzcie. Po remoncie jest. Opłacało się. Deski stare. Opłacało się, widzę, wziąć. Yy, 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 to i dla mnie no, będzie nowym nabytkiem. Jak, jak, jak do nikogo nie będzie. A jak do, jak do nikogo nie, nikogo nie będzie. Albo ktoś sobie tak po prostu wywalił do lasu. Się pozbyć chciał. To będzie moje. Jak będzie maf jak będzie mafii, To ja y, tam tą oznakę mafii usunę, żeby oni się dowiedzieli, że to jest moja. Jak właści- właściciel się znajdzie, to oczywiście mu oddam. Albo jak właściciel powie, a wiesz pan, bo o tak, z, u, myślałem, jak pan y, przy, przy, y, znalazł i przypilnował i potem pan mnie szukał, żeby oddać, to pan wie, wiesz, bo pan jest i tak, i tak, że czasem i tak, i tak, że czasem kiedyś miałem po prostu sprzedać, odremontowałem po to, żeby poszło na sprzedaż. Tak oczywiście może być. I chciałem widzowie poinformować, że dzisiejszy odcinku to jest, to jest już wszystko na tyle. Tyle oby, obejrzałeś tego filmu. Elo, elo, do zobaczenia, na razie, trzymajcie się, do następnego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia. Na razie.